Witam wszystkich hodowców, tutaj Sebastian, no i dzisiaj taki ogólny film. Tutaj gołąbie, tam nowy jest, a zaraz wszystko powiem. To tak, wymieniłem się za Budapeszta koroniatego, bo taki pan miał koroniatą Budapesztkę, więc oddałem ogólnie. Tam, a ja w zamian dostałem takiego jasnego, tutaj biało-ogonowy samczyk jest taki. Ogólnie rzadko puściłem, to prawie uciekł, ale dobra, przypadkowo, bo Budapeszta wypuszczałem. Ogólnie też, więc no. Będę mógł go odwiedzić, bo to tam ten sąsiad. Ja tam ogólnie będę miał kilku sąsiadów, więc no. Do łapania to będzie co sąsiadom? Koki. Może coś tam się weźmie. No bo jak coś tam złapie, to ja będę musiał albo to dożywotnio otrzymać, albo wiadomo. Bo szczerze powiedziawszy, tam jak złapię jakiegoś kocmołucha, czyli ptaka oczywiście, ale nie, ja tak mówię tam. Tam będą same brzydkie gołębie, tam większość to te, tego, tam, tam moje to też większość ma ich, moje te młode, to to gdzie one są? One wszystkie tam mieszkają. U tamtych hodowców, bo tam ci są najbliżej tam, gdzie je wypuszczam zawsze, wszystkie moje gołębie. Więc oni jak ogólnie by pogórowali, to moje by ich widziały gołębie i mogłyby nawet mogliby wyłapać, tylko oni wtedy nie wiedzą. Nie wiem, ogólnie tak się zrobi, że kilka, kilka zawsze złapie ktoś, kilku nie, ale to wiadomo. Jak dla mnie to jest bardzo normalne, że y, tam jednego czy dwa złapią. Ogólnie jak jest gołąb mądry, to się nie da złapać, ale jak jest głupi, w przykład u Krymka, może dać się złapać. Ale ogólnie jak ma samicę, to jest ważne, żeby już tutaj chyba sparzyć tego Krymka z tą Krymką taką jak będzie. Żeby, no wiadomo, one były sobie w parce i już. No, miał sam raz samicę Budapeszta, więc oddałem. Też jak u mnie się parzyć nie chciał, nie miałby nawet jak coś to z czymś, bo nie chciał z tą samicą. A tamtą drugą, którą chciał, to właśnie tamtą czarną, to ona sobie tam, tam z tego, z innymi chce się parzyć. Z tamtym na przykład szymerkiem i z grosiatym tylko. Tylko te, ci dwa jej odpowiadają. Kiedyś tutaj był taki jasny. Jezu, jak ja pamiętam, jak kiedy miałem pierwsze pary, pierwsze pary i pierwsze młode. Zarazem. O, te się wzrywają. Ta nawet ta, ona ogólnie po jajku jest. On, patrz, jak ona słabo lata. Już zeszła dwa jajka, ona tak zawsze po jajku ma, że ona taka słaba jest. Osłabiona i to okropnie osłabiona, a nie.
Krymek nie boi się, więc... No i w ogóle też chciałem wam powiedzieć, że chcia... chcę założyć grupę na Facebooku i możecie w komentarzach pisać przed nazwę grupy, bo nie wiem sam jaką wymyślić. Jak no nikt nie napisze, to wymyślę jakąś sam, ale... O, tutaj chleb tata dał i teraz ten, ten, ten chodzi w chlebie, ale zaraz mu zdjąć trzeba po odcinku. Trzeba zagonić go i... O, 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 ty... I coś ty sobie zrobiła? O, już jest spadł. Z tego skrzydła. Bo już wleciała na półkę normalnie. No, tam to sąsiedzi mogą krymka złapać, czy jakiegoś innego, a nie. Białego pocztowego podejrzewam, że chyba też mogą. Centralnie obok będzie jego stary dom, więc nie wiem, jak on po prostu tam będzie uciekał, to będzie szkoda. No w ogóle wychodzi z, wychodzi z tej niestety trochę, trochę traumy po tym, jak noga się stała, ale teraz samicy takie coś takiego się stało, nie wiem, o co z tym chodzi. Więc, no. No i żałobny, sam tam czarno, tam ten jasny, tutaj tego, ty krymek tam. O, krymek to na gniazdo se zbiera. Ogólnie ktoś już dawno, i to było bardzo dawno, co chciał tego krymka wymienić oczywiście. Miałem dostać w zamian dwa takie żółte gołębie, czyli wiecie, o co chodzi, takie tlypelki miałem dostać w zamian. Ale nie zgodziłem się, wolałem sobie, bo to mój jeden z ulubionych gołębi był. Tak jak i pasiaty. Pasiaty to mój najbardziej ulubiony z grysiatym i krymek. Są trzy takie ulubione ptaki. Więc no. Ten to ogólnie taki. A by zaczął grucha, to by może ta Budapesztka się z nią, z nim sparzyła. Ta Budapesztka by się z nim sparzyła, to by było nawet dobrze, powiem wam. By było dobrze, bo by były takie całe białe, by wychodziły tylko może takie, in, takie miesza, takie... Może by wychodził faktycznie Budapeszt z jasnym, to czasami się dzieje, jeżeli gołębie, nie wiem dlaczego, że na przykład jakbyś sparzył, nie wiem jakiego, jakiegoś z jakimś. Ja miałem kiedyś przykład yy, pocztowego z jakimś takim czerwonym, to po prostu wychodził czerwony i taki pocztowy, no. Tylko niestety pocztowy już się nie wykluł. Bo yy, pocztowy gdzieś znikł, zaginął. Musiał go gdzieś jastrząb wziąć. Jak poszły, poszedł na okolice z dwoma innymi. Te dwa przyszły pojedynczo, a on nie wrócił. Więc samica po jakimś czasie zostawiła te młode, tylko ten jeden się wykluł. A drugi nie. Bo ten, ten pocztowy oczywiście ten mały już się wykluł, ale ten drugi jeszcze był w jajku, więc go podłożyłem. W zamian za innego i wyszedł, to był taki turczyn, taki był.
Mm, ogólnie. Możecie podawać, tak jak mówię, nazwy w komentarzach tego grupy, więc no. W ogóle pasiaty za niedługo będzie miał jajka, chciałem poinformować, bo już na gniazda tutaj zbierają dzielnie, dzielne chłopaki. Ogólnie moje ptaki tutaj, ta pocztowa, tam se chodzą. No jak widać, że na gniazda zbierają wszystkie. No nawet nie wiem, po co gniazdują, skoro to nawet gniazda nie będzie miało. I jasne w ogóle też, jasnemu to się w ogóle ta spodobała. <laughs> Ta, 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 tego Grzysiatego, bo już widać, że tutaj tak pogruchałby na nią, pogruchał, ale... No, ale wiadomo. Jakbym go tylko wypuścił, on by uciekł. No, bo wiadomo, może też jak powiem wam prosto, może myślicie, że gołąb, jeżeli się u was oswoi, to że on nie tęskni za domem ani nic. Ale to właśnie odwrotnie. On bardzo tęskni za domem, jak złapiecie takiego pocztowego na przykład. Ale niektórzy piszą, że, to, że ja złapałem, żebym go wypuścił, bo to łapane. Dlatego ja powiedziałem po prostu, że dla takich ludzi po prostu, no. Po prostu bym miał gdzieś, bo to nie był łapany, ja go po prostu dostałem. Ale wiadomo, myślą, że ja zwykle łapię te ptaki, nie wiem, nie rozumiem takich ludzi. Denerwują mnie strasznie oni, bo nie mają po pierwsze dowodów, ale po pierwsze nie ma nawet czego kryć. Po prostu go dostałem. A nie będę specjalnie twarzy kogoś pokazywał, bo jej się tak podoba. Może ktoś nie chce sobie życzy, żeby przed kamerą występować. I bym musiał pokazywać, jak mi daje gołębia, no. Dostaję, no to no, nagrywam. A tak dlatego to się wymienię z koroniatym. Hm. Będę miał wtedy dowód, kiedy już tam się przeprowadzę, bo będzie, on tam będzie siedział. O ile go jastrząb nie zje. Miejmy nadzieję. Albo wróci, może wróci, słuchajcie. Jak wróci, ja już go nie oddam. Nie, jak koroniaty wrócił, on jeszcze ma szansę wrócić. Tak jak mówię, jak jest mądry gołąb, to on wróci, nawet gdzie, gdzie byś go nie wywiózł. I gdzie byś go nie wypuścił, komu byś go nie dał. Ale jeżeli jest głupi, to się oswoi. A po to też jednocześnie zależy, bo niektóre gołębie na przykład się tylko jeden dzień oswajają, wiesz o co chodzi? Po jednym dniu już są oswojone do domu nowego. A niektóre to potrzeba kilku miesięcy, żeby się oswoiły. I tylko co kilku miesięcy trzeba, no to widać, że to są mądrzejsze trochę, bystrzejsze gołębie. Pstrykać grucha na jasnego. Piękny. Jasny. No ładny to, to taki nie jest, więc ogólnie grupę zakładam, więc na Facebooku ktoś będzie chciał, będzie mógł wejść. Mówię, założyłem chyba jeszcze jutro czy dzisiaj, zobaczymy. Możecie pisać, na pewno z kimś, ko-, kogoś raczej wezmę, ale jeżeli nikt nie napisze, to przyjść, no szkoda, ale będę musiał sam wymyślić, bo wolałbym, żeby też wam się podobała też taka gru-, te, te nazwa tego. Ja tam ogólnie będę wrzucał nagrania, urywki, na przykład y, krótkie ataki jastrzębi, takie, ja będę takie krótkie, to sam raz wrzucę, takie tego, nie będzie mi to nawet przeszkadzało, będę <laughs> na przykład będę codziennie, przykładowo tam jakieś kilka zdjęć wrzucał moi gołębi, co, jak coś robią.
Bo na odcinki wiadomo, tak dużo czasu się nie ma. I przy okazji wy będziecie mogli mi się pochwalić swoimi gołębiami. O, tam wrzucić zdjęcie. Wtedy będę ja wiedział. Będę... Będę starał się jak najwięcej postów widzieć, no. Bo no będę mówił nawet, kto tam ładne gołębie ma. Ja oczywiście nie wyzywam za to, że ktoś ma brzydsze, bo na przykład mi to, tego, mi to, tak jak mówię, mi zależy na tym, żeby dobrze chodził i nawet był mądry. No na przykład takiego krymka czy takiego pawika, to powiem wam, że pawik i krymek nawet nie muszą dla mnie latać, bo krymek i pawik to wiecie doskonale, że to ozdobne, ale taki kok, nie wiem, na przykład taki, nie wiem, taki na przykład Budapeszt i on nie chce chodzić, no to co to za Budapeszt? No w ogóle nie Budapeszt dla mnie jest, jest głupie koczysko. Takie nielotne i tego. Ko- koki to też są dobre gołębie do latania, a ja chcę ogólnie mieć siłę bojową, która będzie dobrze latała. A on, on naprawdę dobrze lata, więc... On on będzie szedł do góry, on będzie lepszy od moich niektórych. Na przykład krymeczka. Ale to była samica, na przykład do tego żałobnika by się mogło wziąć, ale tego żałobnika ta szkoda mi rozdzielać z nią, powiem wam, bo one, one już... To, to jest jego pierwsza samica, a to jest jej pierwszy samiec i one do tej pory razem żyją sobie, wyobraź. To dopiero jest szok, widzicie to? Ona, ona już dwa razy prawie życie straciła. A, a go jeszcze ani raz... Nie, go raz ganiała, ale to chwilkę, jakbym młodszy. Bo go dostałem, jako pisklaka go dostałem, on jak był malutki. On teraz już sześć lat ma, więc to jest stary już taki byk, o. Stary gruchacz, więc no. To co, ja już będę się żegnał. No do jasnego trzeba albo dokupić, albo się złapię jakąś, albo tego. Nie wiem jeszcze, co ja tam zrobię, ale dobra. Żegnam się z wami już. Możecie napisać komentarz, między innymi z nazwą na przykład tego, yy, grupy. Ja się z wami tymczasem już żegnam. Pozdrawiam. Cześć.